Dzień dobry, nazywam się Dominik i chciałbym przedstawić swoją kolekcję śmieciaków. W tym je trzymam. Oto jest Yuko Taco. Jest mistrzem grania w Jingle Bell. Różne piosenki umie. Fajny jest. Vulgore. Drugi król śmieciaków. Traktuję go bardzo poważnie. Boggi Bagiel, mój ulubiony śmieciak z jedzeniaków. Unlagi Bag. Zamieniłem się z nim. Fajny jest. No. Skumi Mumi. To taka mumia. Następny. Jego zawartość jest duża. Transblaster. Kosmograty. Ultra rzadki był. Nukos. Tego nie pamiętam nazwy. Spróbuję sobie przypomnieć. Squirrel. Bog Hog. Królik Crown. No już kończymy naszą wędrówkę kolekcji śmieciaków. Pa, pa!